Witamy Państwa, niedziela. Mocno wieje trochę. Przyszłem rano o 9, chciałem zegnać, ale nie dało rady. Pruszyło, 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 pruszyło. Poszłem do domu przed 12, prawie 3 godziny siedziałem. Doszłem, bo tam mam 10 minut, przestało padać. No to weszłem do domu na chwilę, przegryzłem kanapeczkę, no i przyszłem. Może przegonię je. Niech się troszeczkę polatają, to taki niewyraźny obraz, a teraz się przelecą, to zawsze. Ostatnio jastrząbek tu ładnie podebrał jednego na białym ogonie jasnego, ale poklaskałem tego, puścił go i ten jasny przyszedł na drugi dzień. Chociaż teraz ten jasny, o, tu chodzi tak osobno. Musiał go nie gonić, bo musiał go na razie przyjąć, musiał tam sprawdzić, może on coś tam ma rozwalone albo co, bo widzę, że trzeci dzień jest po jastrzębiu, ale coś tam jeszcze szwankuje. Wczoraj ładnie szarpnęły, trochę tam odeszły, ale dzisiaj coś już widzę, klepią, klepią coś, wiaterek jest tego, coś już zaczynają klepać, trochę zaczynają klepać. A teraz coraz większe przymrozki mają iść niby. Teraz tu chorągiewką trochę machniemy, tu chorągiewkę mam na tym. Wczoraj tak ładnie odeszły i tego, a dzisiaj coś już nie idą do odejścia, nie idą za bardzo do odejścia. Trzeba ich trochę przyflagować, mogłyby odejść trochę. Teraz śniegu nie ma, to mogłyby trochę odejść sobie, pokazać. Ostatnio dwa razy tak ładnie dosyć odchodziły. A to lubię, gdzieś tak właśnie pójdą trochę dalej, ciekawie jest. Wtedy jest ciekawie, ja tak właśnie. Wiadomo, nie tam jakiś śnieg, żeby nie śnieżyca, bo wtedy biały gołąb to zgłupieje i po gołębiach, jak to się mówi, tak panowie? Ale jak nie pada śnieżek, jest okazja, no się tak padało cały czas, to jest takie właśnie, żeby chmura, może w każdej chwili chmura najść i też, no ale to trzeba przeganiać, bo będą siedzieć cały czas, to też niedobrze. Najlepiej tak chociaż z raz dziennie, żeby były przetrenowane, tym bardziej teraz, że jeszcze mam wolne. A teraz mam, tam zawsze mogę je raz dziennie ruszyć, to tak właśnie próbuję.
O, pocztowe sobie siedzą, tam gruchają. Gruchają sobie gruchaczki. No maluchy. Gdzieś to się pokąpały, co? A tak będzie trochę chyba cieplej. A wtedy wleję kąpiel. Bo tak to samczyki, samiczki są tam na końcu. Ale lubią siedzieć. Czy mróz jest, czy widzę, czy śnieg pada, czy tego, to lubią siedzieć cały czas na tym, lubią. Lubią siedzieć sobie pod wolierką na świeżym powietrzu. Zobaczymy. Jak się pogoda zmieni, to trochę was też przepuścimy sobie polatacie, bo wam już też te mięśnie chyba pozastygały. Świrują. Ach, jest tu jakiś ciemny. Nieraz tak pięknie wychodzą długo i za 40 minut i nie schodzą. Nieraz takie coś z tym klepaniem sięgnie, to ten jasny trochę ściąga na białym ogonie. Latamy, latamy, dopiero co by tam latacie, parę minut, pół godziny to minimum trzeba by latać. A tak minimum pół godziny. Sąsiad chorągiewkę powiesił. Flaga Polski. Kazałem mu to raz na lotach, jak były loty, ściągnąć. Mu to mówię, bo mi straszy pocztowe. Bo mi straszy pocztowe troszeczkę. Teraz będzie znowu na zimę zawiesił. A później na sezon lotów to mu to będę kazał ściągnąć.
Nie ma, nie ma, nie ma siadania. Do góry, do góry. A, aby tutaj. Do góry, do góry, o. No trening to musi, ale już się musiało rozwalić. Już. No mówię, ten jasny na tym białym ogonie. Jeden. Ja zaraz coś spauzuję, jeszcze raz je podgonię, panowie. One będą się już raz składać do siadania, a ja im jeszcze siadać nie dam. Trochę im przyszmatkowałem. Wiatr mocny w tym wietrze. Bardzo silny wiatr. Widać po choinkach, jak choinki. Też ten wiatr im nie daje dobrze wyjść do góry. Ale będziemy je trzymać trochę. I tak idą. Raz wyżej, raz niżej, raz wyżej. No i dobrze, niech trochę pochodzą, bo to bez przesady. Wczoraj tak pięknie poszły tam. Już odchodziły, aż tam od junaków. Dzisiaj już im ciężko, ciężko. Ten właśnie jasny siedzi. Co dostał od jastrzębia. Już go niósł ten jastrząb, już go chwilę niósł. Już go chwilę niósł. Jastrząbek. No, pasiak dołączył do jasnego leniuszek. Nie chce mu się wiosłować. Nie chce mu się wiosłować. No, parę mam tych pasiatych, to też ich wydam w końcu. Też raz chodzą dobrze, raz ten samczyk schodzi szybciej. Samiczkę to przyniosłem od kolegi tam za kanału, bo na przepuszczeniu co miałem tam na karczowiskach, to mi wsiąchła do niego weszła. Także mam parkę tych. A już murzynek jakiś też. Nie wytrzymał chyba z tych starych. Ten wiatr ich szturmuje, ten wiatr ich szturmuje, dobrze.
Do góry, do góry. Zaczyna coraz silniej wiać. Coraz mocniej zaczyna wiać. Coraz wiatr ten wiatr. Wietrzycho się. No jasny sobie chodzi. Żeruje trochę, trochę. Ma czarnego. Tu zawsze im sypie, to oni tu zawsze schodzą. Tak, tak, dzisiaj wiatr. Widać po chorągiewce, aż chorągiewkę zakręcił. Dzisiaj wietrzyk im daje, daje, dobrze. Wietrzyk lepszy trening. O, jak ładnie wiaterek ich ponosi, więcej muszą wtedy. Jasny se poleciał. Co samczyki? Samczyki siedzą. Te latają. O, tutaj co tu meweczek z tych krótkich sobie siedzą. Też im tu otwieram zawsze, żeby sobie wyszły. Czy jest wiaterek, czy nie wiaterek, zawsze sobie posiedzą na świeżym powietrzu. Gołąb to moim zdaniem musi mieć świeże powietrze. No bo takie chmurki tam się robią, no tam ciemno tak trochę. Z tej strony chmurki jasne, a z tamtej ciemne, śniegowe. Tak to jest, to w każdej chwili może zacząć, jak to mówią, padać, nie? Chmura nadejdzie moment i one tutaj przyszły nad budę.
No ten wiatr ich ściąga, ściąga. Pracujemy, pracujemy. Słoneczko jeszcze wychodzi. Że wiaterek ostry, no jest, jest. No wiaterek też trzeba się nauczyć chodzić. Wysoko, nie tylko w dachu. One se chodzą, my zaraz idziemy, jeszcze zobaczymy do samiczek tutaj. Do samiczek zobaczymy, panowie. Ach. Tu samczyki siedzą. Co maluchy? Co, byście jeszcze podjadły coś, co? A, byście podjadły coś. Byście podjadły coś jeszcze. No zaraz coś tam wam jeszcze namieszamy my trochę, widzę, bo teraz zimno, to macie apetyt na więcej. Teraz chłodno, to mają apetyt na więcej. Samiczki wyżarły wszystko. No nie bardzo, tam jeszcze trochę macie, to już wam już nic nie będę dał. Siedzą sobie samiczki. Co maluchy, co takie wystraszone? Co tak się boimy? Co tak się boimy? Co tak się boimy? Co tak się boimy, malutkie, co? Co tak się boimy? Samiczki sobie siedzą. Spokój, spokój. Co, pan inną kurtkę ubrał? Się boicie? Czy co? Co, winerki?
Pocztowe sobie siedzą, odpoczywają. Mówię, może troszeczkę jak się zmieni pogoda, to będę chciał je trochę poprzepuszczać. Białaczki dają sobie jeszcze. Godzina za 20. 13. Białe niech sobie jeszcze trochę pochodzą. Jest wiatr, ale niech trenują, niech trenują dobrze. Trochę potrenują, to im się nic nie stanie. Jeszcze muszą tak z 25 minut, to jeszcze z 15 minut chociaż potrzymamy i także pozdrawiamy wszystkich w wieczną niedzielę z Elbląga. Panowie. Gdzie one są? Gdzie one są? A tu, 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 tu. A jakie wzięło w dach? A jakie wzięło? Wiatr je ściąga. Wiatr je ściąga. Także pozdrawiamy jeszcze raz i do usłyszenia na następnych filmikach. Pozdrawiam.